Witajcie serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj wracam do Was z e, odcinkiem obiecanym e, dotyczącym tego, jak e, prezentują się cenowo trzy systemy, które dla Was sprawdziłam, czyli Baselinker, Sellasist i Apilo. I sobie tak mniej więcej porównamy, jak to mniej więcej wygląda, e, bo jak wiemy, oczywiście cena jednak gra dużą rolę właśnie w tym zakresie, także e, chciałabym, żebyście tutaj mieli świadomość, jak te ceny się prezentują. Ok, a więc tak, Baselinker oczywiście, tak jak możecie zobaczyć, standardowo ceny podnoszone są chyba co roku, natomiast nie zmienia się to, że tutaj macie trzy pakiety, czyli macie pakiet Freemium, Business i Enterprise. No i wydaje mi się, że większość sprzedawców, jak słyszy Enterprise, to jest w ogóle przerażonych, bo rzeczywiście ta kwota za e, jakby ustalana indywidualnie może zaskoczyć wielu e, i, i rzeczywiście trzeba szukać czasem e, po prostu alternatyw do tego, jak się przygotować właśnie na taką sytuację. E, oczywiście pamiętajcie o tym, że jeśli zbliżalibyście się do takiej sytuacji, Baselinker Wam oczywiście Was o tym poinformuje i będziecie mieli czas na to, żeby podjąć decyzję, co tutaj w tej kwestii zrobić. E, czyli tak jak standardowo e, do stu zamówień macie zero złotych, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus sześćdziesiąt dziewięć groszy za każde zamówienie w pakiecie biznes, no i pakiet indywidualny, czyli ten Enterprise. E, oczywiście e, podobnie, jakby przynajmniej te początkowe, e, początkowe tutaj te pułapy po, podobnie wyglądają zarówno w Sellasist i Apilo, ale możecie sobie zobaczyć, jak na Waszą skalę wygląda to właśnie w tych dwóch pozostałych systemach. Więc tak, tutaj jeśli chodzi o... Tu się dużo tyczy tego, ile macie aktywnych ofert i ile macie e, zamówień. No i tak jak w Baselinkerze głównie chodzi o to, ile macie zamówień, tak tutaj no liczy się też to właśnie, jak to wygląda z tymi aktywnymi ofertami. Więc to też musicie sobie zwrócić uwagę, że tutaj właśnie też się tyczy to, jaką macie ilość ofert. Do dwudziestu zamówień zero złotych, czterdzieści dziewięć zamówień od dwudziestu, przepraszam, czterdzieści dziewięć złotych za e, od dwudziestu jeden do stu zamówień, sto czterdzieści dziewięć złotych e, od stu do pięciuset zamówień, e, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych e, macie od pięciuset jeden zamówień do tysiąca zamówień, E, I tutaj czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to jest przed, ten ostatni cennik przed tym takim zamiennikiem do Enterprise właśnie w Baselinkerze. Tutaj też jest oferta indywidualna. Właśnie w tej sytuacji, jakby jak przekroczycie sobie tutaj ten przedostatni pakiet tysiąc jeden zamówień do dziesięciu tysięcy zamówień. Jak możecie sobie tutaj zauważyć, na przykład tutaj macie limit zamówień dziesięć tysięcy, natomiast tutaj macie już w momencie zbliżania się do czterech tysięcy, pięć, przepraszam, pięciu tysięcy, czterech, pięciu tysięcy, no to tu już wchodzi właśnie Enterprise, więc tutaj jest taka różnica. No i jak możecie sobie zobaczyć, że tutaj jest porównanie, że tutaj na przykład jest podane przykładowo, że dziewiętnaście tysięcy zamówień wyniesie tysiąc dziewięćdziesiąt osiem złotych. No i Apilo, czyli ten taki podstawowy system, który bardziej obsługuje takie podstawy i robi automatyczne akcje, też takie bardziej podstawowe. No ale tutaj oczywiście jeśli liczy się tutaj dla nas cena i, i gdzieś tam bardziej skupiamy się na tym aspekcie, to tutaj jak możecie zobaczyć, tutaj pierwszy pakiet macie do stu zamówień, drugi pakiet macie do pięciuset zamówień, trzeci pakiet macie do tysiąc pięćset zamówień i tutaj do dziesięciu tysięcy zamówień macie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dwadzieścia groszy. Więc tutaj, skoro tutaj macie do dziesięciu tysięcy zamówień, tutaj już jest jakby ta jakby kwota indywidualna, ta wycena indywidualna, to tutaj macie jakby mniejszą kwotę do tych dziesięciu tysięcy zamówień, nie? Więc tutaj to też warto, e, warto tutaj e, zwrócić na to uwagę. E, I tutaj oczywiście możecie sobie też zobaczyć, ile mniej, mniej więcej będzie kosztować właśnie Was obsługa Apilo, kiedy macie powyżej dziesięciu tysięcy, dziesięciu tysięcy zamówień miesięcznie. Podsumowując tak naprawdę tą serię, którą tworzyłam przez około dwa miesiące, wydaje mi się, uważam, że e, tak jak sądziłam, e, tak naprawdę Baselinker jest takim systemem, który jest bardzo dobrze skonstruowany, no ale jest też również e, tym droższym systemem. Nie zmienia to faktu, że no, automatyzacje, które możecie sobie tam zrobić, rzeczy, które możecie sobie tam ustawić, wszystkie synchronizacje i właściwie organizacja tego systemu, no jest na bardzo wysokim poziomie i wydaje mi się, że nie dziwię się, że tutaj gdzieś e, bardzo często pojawiają się jakieś podwyżki cen, ponieważ no w tym momencie system Baselinker nie ma e, jeden do jeden e, takiego mm, systemu, który by zastąpił po prostu lub był nawet e, chociaż podobny do, gdzieś zbliżony do tego, jak właśnie funkcjonuje ten system. No nie ma takiego systemu na ten moment. Natomiast uważam, że zarówno Sellasist i Apilo ma ode mnie bardzo wysoką ocenę, oczywiście w zależności od tego, jakie macie potrzeby i jak tak naprawdę pracujecie w swoim e-commerce, jakie, jakie tu są wolumeny i, i gdzie, jakby w jaki sposób tutaj skalujecie sobie ten, tą sprzedaż, jakie automatyzacje potrzebujecie, no to tutaj jakby od Was zależy, jaki system potrzebujecie i czy rzeczywiście na przykład Sellasist i Apilo spełnią Wasze oczekiwania. Uważam, że Sellasist jest o wiele bardziej, o wiele lepiej skonstruowane niż Apilo, ale pod tym względem jakby nie chodzi mi o to, że z Apilo jest coś nie tak, tylko po prostu jak dla mnie Apilo jest takim podstawowym systemem, którego bardzo łatwo jest się, jest się nauczyć, więc jeśli na przykład zaczynacie i gdzieś tam raczkuje ta Wasza sprzedaż, to polecam Wam po prostu wybrać akurat ten system z tego względu, że będzie łatwo Wam się po prostu tego systemu nauczyć. I to nie jest, wydaje mi się, żadna tajemnica, że ten system jest naprawdę łatwy w obsłudze. Uważam, że na przykład Baselinker i Sellasist również jest bardzo łatwym, również są bardzo łatwymi systemami w obsłudze, no, natomiast Apilo jest na tyle proste, że osoba początkująca po prostu ogarnie to. Wydaje mi się przynajmniej, że nie jest to nic trudnego do ogarnięcia. Jeśli chodzi o, o Sellasist, byłam bardzo zaskoczona niektórymi funkcjami, na plus oczywiście. Ja jestem od kilku lat przyzwyczajona do pracy w Baselinkerze. Nie zamykam się oczywiście na pracę na innych systemach, natomiast, natomiast Baselinker jest mi po prostu bardzo bliski sercu i mojej pracy i, i jakby mojemu środowisku. Natomiast Sellasist mnie zaskoczył właśnie w kilku kwestiach i mimo tego, że gdzieś czułam się obco w tym systemie pod właśnie tym względem, że jak się po nim poruszać i tak dalej, to wydaje mi się, że również potrafi spełnić wiele funkcji i zrobić Wam wiele automatyzacji. Właśnie porównując go do Baselinkera, to to jest taki system, który no, stanie na wysokości zadania, jeśli chcecie zastąpić Baselinkera właśnie tym systemem. To jest takie moje zdanie, moja opinia. I powiem Wam szczerze, że szukając tych wszystkich systemów i przeglądając je od środka, uważam, że nie da się ich jakby jednoznacznie ocenić, które dać na pierwszym miejscu, które na, na drugim, które na trzecim, ponieważ są to systemy na w ogóle różnych poziomach rozwinięcia i jakby zastosowania. Natomiast, tak jak powiedziałam, uważam, że Baselinker jest na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o wszystkie funkcje i, i wszystkie automatyzacje. Sellasist jest również bardzo wysoko rozwinięte i z tego, co widziałam, ponieważ zakładając konto dostaję również takie informacje, co tam się dzieje i, i jakie nowości tam będą powstawać, to rzeczywiście ten system też stara się bardzo dobrze rozwijać, bardzo dobrze rozwinąć jakby swoje funkcje i przyciągać tym do siebie po prostu klientów, więc uważam, że to jest jak najbardziej na plus, że oni po prostu się nie zatrzymują w tym, jak ten system na, ten, na tą chwilę wygląda i, i co tam możecie zrobić, tylko po prostu idą do przodu. I wydaje mi się, że o to chodzi. Apilo również oceniam jakby pozytywnie, ponieważ e, mimo że dla mnie jest e, to e, takie narzędzie bardziej proste e, i może nie da się jakby zrobić takiej automatyzacji, jak ja bym sobie życzyła. E, natomiast naprawdę można na tym systemie zrobić e, kilka fajnych rzeczy. E, podstawowe funkcje typu wygenerowanie faktury, wysłanie wiadomości, e, stworzenie statusów, przekierowanie jakby zamówień między statusami, czyli takie podstawowe rzeczy, które, e, które wymagają, które wymaga tak naprawdę początek sprzedaży w e-commerce, to wydaje mi się, że to spełnia i, i wydaje mi się, że jestem po prostu pozytywnie nastawiona do tego systemu. Na ten moment ja zwiększam swoją jakby wiedzę na temat wszystkich tych trzech systemów. Oczywiście łatwiej mi jest w Baselinkerze, ponieważ kilka lat już tam pracuję jakby w tym systemie i, i gdzieś tam znam go, go od podszewki. Natomiast Sellasist i Apilo również poznaję, bo chcę się bardziej zaznajomić właśnie z tymi systemami. Głównie dlatego, że chciałabym pomagać ludziom w tym, żeby jakby transferować sprzedaż z Baselinkera do Sellasist czy Apilo, ponieważ podejrzewam, że w kwartale czwartym będzie dużo takich sytuacji, że będzie potrzebna taka pomoc. Jeśli byście na przykład potrzebowali taką pomoc, że potrzebowalibyście na przykład przetransferować kilka marketplace'ów, na przykład na inne konto Baselinker, czy też właśnie w ogóle na inną platformę typu Sellasist czy Apilo, to zapraszam Was do kontaktu, ponieważ będę gotowa, można powiedzieć, jestem gotowa na to, żeby Wam pomóc przetransferować te dane. Jest to moja praca na co dzień. Staram się oczywiście pomagać zarówno w automatyzacjach, jak i właśnie w transferowaniu takich danych, w wystawianiu ofert, także tutaj u mnie naprawdę jest kompleksowa obsługa i gdzieś naprawdę mogę pomóc w tym e-commerce. Także oczywiście się rozgadałam i chciałabym po prostu tym odcinkiem też zakończyć tą serię. Oczywiście na temat Baselinkera i Sellasist czy Apilo będą powstawać kolejne odcinki, na przykład na, na temat nowości, które tam powstają lub właśnie takich dodatkowych informacji, które mogłyby Was za, zainteresować.
Ale to już w tej podstawowej serii. Ta seria była tak naprawdę tylko stworzona po to, żeby porównać te systemy, żeby, żebyście mogli sobie zobrazować to, jak te systemy między sobą wyglądają i przynajmniej okiem moim, czyli osoby, która gdzieś tam pracuje w tych systemach, jak, jaka jest ich kondycja po prostu na ten moment. Chciałabym Wam po prostu podziękować za to, że obejrzeliście tę serię, że obejrzeliście ten odcinek. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zaobserwowania mojego kanału. Na ten moment to wszystko. Chciałabym Wam bardzo jeszcze raz podziękować za to, że oglądaliście ten film. No i mam nadzieję, że do usłyszenia.